Siemanko, tutaj Pedro. Ja swoją maturę już jakiś czas temu zdawałem, a teraz zdaję piłkarską maturę.
Który piłkarz jest najlepszym strzelcem w historii Manchester United? A. David, Be- David Beckham. B. Ryan Giggs. C. Wayne Rooney. D. Eric Cantona.
Najlepszym strzelcem w historii Manchester United jest Wayne Rooney.
To poprawna odpowiedź. W jakim sezonie Chelsea zdobyła ostatnie mistrzostwo Anglii? A. dwa tysiące trzynaście czternaście, B. dwa tysiące czternaście piętnaście, C. dwa tysiące szesnaście siedemnaście, D. dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście.
Eee, tutaj e, raczej będę wiedział, to dlatego, że N'Golo Kante najpierw zdobył e, mistrzostwo z Leicester, a potem przeszedł do Chelsea i zdobył z Chelsea i to był rok dwa tysiące szesnasty siedemnasty.
Bardzo dobra odpowiedź.
Tak jest!
Pytanie numer trzy. Mistrzem Polski w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście została drużyna A. Lecha Poznań, B. Piasta Gliwice, C. Pogoni Szczecin, D. Legii Warszawa.
W dziewiętnastym był to Piast Gliwice.
Bardzo dobra odpowiedź. Pytanie cztery. Już masz trzy punkty na trzy.
Jest dobrze.
W którym klubie nie grał Grzegorz Krychowiak? A. Sevilla, B.
Grał.
West Bromwich Albion, C. F C Nantes, D. Valencia.
W Walencji nie grał. Akurat Krychowiaka to wiem dokładnie, gdzie grał, w których klubach.
Gratuluję. Coraz bliżej zdania matury. Czte-, pytanie piąte. Robin van Persie zakończył piłkarską karierę w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jaki był jego ostatni klub, w którym grał? A. Fenerbahce, B. Feyenoord Rotterdam, C. P S V Eindhoven czy D. New York City?
Akurat sprawdzałem to jakiś czas temu i wiem, że grał w Fenerbahce, ale nie wiem, czy na końcu. Mi się wydaje, że jeszcze poszedł na rok do Feyenoordu. Zaryzykuję, że Feyenoord.
Definitywnie.
Że boję się, że to Fenerbahce jednak, ale dobra, niech będzie Feyenoord.
Bardzo dobra odpowiedź.
Yeah!
Feyenoord Rotterdam. Pytanie szóste. W dwa tysiące osiemnastym roku złotą piłkę otrzymał A.
W dwa tysiące którym?
W dwa tysiące osiemnastym roku piłkę otrzymał Luka Modric, B. Mohamed Salah, C. Cristiano Ronaldo czy D. Antoine Griezmann.
dwa tysiące osiemnasty to był rok Mistrzostw Świata i chyba Luka Modric za tą, za to Mistrzostwa Świata dostał, pamiętam, tak? Luka Modric.
Bardzo dobrze. sześć na sześć. Pozos- zostały cztery pytania. Pytanie siódme. Kto został trenerem Manchesteru United po przejściu na emeryturę Sir Alexa Fergusona? A. Ryan Giggs, B. Louis van Gaal, C. Jose Mourinho czy D. David Moyes? Pierwszy trener po odejściu Alexa Fergusona, Sir Alexa Fergusona.
No wiem, wiem, wiem.
Mogę ci podpowiedzieć, że
Eee, ja, ja wiem, nie musisz chyba podpowiadać. Eee, Chcę to sam odpowiedzieć. Mm, Mourinho był później. Nie wiem, czy nie Van Gaal, czy Moyes. Ale dobra, zaryzykuję. Bez żadnej podpowiedzi. David Moyes.
to poprawna odpowiedź.
Tak jest.
David Moyes, dokładnie.
A jaką chciałeś podpowiedź dać?
A tylko chciałem powiedzieć, że Sir Alex Ferguson prowadził Manchester United w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do dwa tysiące trzynaście.
O, no
To mogłoby cię jakoś naprowadzić. Który zawodnik został królem strzelców w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia? Chodzi o Premier League. A. Harry Kane, B. Raheem Sterling, C. Pierre-Emerick Aubameyang czy D. Jamie Vardy. Chodzi o poprzedni sezon.
Królem strzelców został Jamie Vardy.
To poprawna odpowiedź.
Śledzę ligę angielską, więc byłem pewny. <laughs>
osiem pytań, osiem, osiem poprawnych odpowiedzi. Czas na ostatnie dwa pytania. Pytanie dziewiąte.
Jest dobrze.
Ile mistrzostw Polski ma Lechia Gdańsk? A. trzynaście, B. dwa mistrzostwa, C. zero, D. jedno mistrzostwo.
Lechia Gdańsk. Kurczę, ciężkie pytanie. To będzie typowy strzał. Eee, <laughs> dobra, no. Ryzykuję całkowicie. Myślę, że to jest, może być podchwytliwe pytanie. Postawię, że zero.
Lechia Gdańsk nie zdobyła jeszcze w ogóle Mistrzostwa Polski. To jest poprawna odpowiedź.
<laughs> To był typowy strzał.
Czasami warto, na maturze się strzela czasami, nie?
<laughs> No.
I ostatnie pytanie. Z jakiego klubu przeszedł Arkadiusz Milik do Napoli? A. Bayer Leverkusen, B. Górnik Zabrze, C. Ajax Amsterdam czy D. Augsburg?
Do Napoli z Ajaxu Amsterdam.
No i brawo, dziesięć na dziesięć. Zdałeś piłkarską maturę.
Zdałem jeszcze na maksa. No jestem pod wielkim wrażeniem. Mega się cieszę. Myślałem, że będzie trudniej. Było trudno w sumie, ale chyba jestem dobry. <laughs> Jest!
O, Pedro, poradziłeś sobie znakomicie. dziesięć na dziesięć. Piłkarska matura zdana, to jest dla ciebie dyplomik. Proszę bardzo, zasłużony.
Dziękuję.
Tak właśnie się prezentuje. Czapeczka maturzysty.
Dzięki. O. Tadam!
Oj, zawiesił poprzeczkę. Będziecie mieli z nim ciężko go przebić albo dorównać.
Dzięki. Yeah!
Trzymajcie się, widzimy się niedługo.
Do zobaczonka. Pozdrawiamy.